Cześć, jesteśmy Sungrow. Realizujemy nowoczesne systemy do zarządzania energią. Dziś pokażemy Wam instalację zrealizowaną wspólnie z Recosolar.
Znajdujemy się w Krasnym w firmie Osteomed na Podkarpaciu koło Rzeszowa. Zamontowaliśmy dwa miesiące temu system fotowoltaiczny, który składa się z falownika o mocy piętnaście kilowatów, baterii o pojemności dwudziestu pięciu kilowatogodzin oraz systemu do zarządzania energią iHomeManager, który współpracuje z inteligentnym budynkiem firmy Loxone. Jesteśmy jedną z pierwszych firm, które zamontowały tego, system, tego typu system u klienta.
Stoimy przy falowniku S H piętnaście T z naszej najnowszej serii. Został on tutaj dobrany pod względem zapotrzebowania energetycznego, jak i również współpracy z innymi systemami, które znajdują się w tym budynku. Falownik ten zapewnia nam pełne zasilanie awaryjne tylko w dziesięć milisekund. Posiada on również funkcję Global Scanning, A F C I, jak i P I D. Bardzo ważnym elementem tej instalacji jest iHomeManager. Jest to urządzenie, które zarządza w inteligentny sposób energią. Łączy się z systemem Nord Pool w celu czytania cen energii z jutra i za pomocą inteligentnych algorytmów zarządza naszą energią pobieraną z magazynu energii, jak i również tą wyprodukowaną ze słońca. Jednocześnie bardzo dobrze współpracuje z systemem inteligentnego domu Loxone.
Kolejnym elementem systemu jest magazyn energii z serii S B H. Akurat w, tej, w tym przypadku mamy dwadzieścia pięć kilowatogodzin, czyli pięć modułów po pięć kilowatogodzin. Moglibyśmy rozbudować ten system do ośmiu modułów, czyli mielibyśmy czterdzieści kilowatogodzin. W zależności od potrzeb klienta do serii falowników S H T jesteśmy w stanie podpiąć również drugi stos, również o pojemności czterdziestu kilowatogodzin. Podłączamy za pomocą złączki Y, która działa w systemie Plug and Play.
Nasza placówka znajduje się poza granicami miasta, gdzie jesteśmy narażeni na częste braki w dostawie energii. Dlatego zainwestowaliśmy w system Sungrow, który po prostu zapobiega tym przerwom. Instalację użytkujemy od dwóch miesięcy i w tym okresie z sieci pobraliśmy tylko sto pięćdziesiąt siedem kilowatogodzin energii, co jest bardzo dobrym wynikiem.
Nowoczesne technologie Sungrow umożliwiają klinice Osteomed inteligentne zarządzanie energią, od produkcji po magazynowanie. Sungrow, energia pracuje dla Ciebie. Zapraszamy do współpracy.